Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Choinka przyjechała na dachu C R V-ki, polska choinka, ale niestety nie polski stojak. No ale będziemy testować. Zakupiłem sobie taki stojaczek z pojemnikiem na wodę. Ciekaw jestem, jak się będzie sprawował. Do choinek do dwóch i pół metra. Christmas Tree Stand. Stojak może objąć pnie o maksymalnej średnicy dwunastu centymetrów. Możemy nalać tam dwa i pół litra wody. Sam stojak ma średnicę trzydziestu czterech centymetrów, są też mniejsze. Ale wtedy chyba choinka maksymalnie do dwóch metrów, tutaj dwa i pół metra. No i waży cztery przecinek dwa kilograma. I oto stojak w całej okazałości, także do środka możemy nalać wodę. Tu mamy pływaka, który się będzie unosił i pokazywał, ile jest wody. No ale rzecz jasna, najważniejszy jest mechanizm tutaj zaciśnięcia tych czterech łopatek na pniu. Więc jak widzimy, jest linka, która przechodzi przez te łopatki i tutaj możemy sobie to zaciskać na przykład nogą. I teraz tak, tutaj mamy blokadę. Żeby zwolnić blokadę, musimy dać do góry te czerwone rolki. One są z dwóch stron. Czyli troszeczkę naciskam i rolki do góry. I teraz jest cały system zwolniony. Czyli łopatki popuściły. Czyli jeszcze raz zamykamy. No i przykładowo w tym momencie tutaj pień już jest mocno chwycony i musimy sobie zablokować, żeby to przez przypadek się czasem nie popuściło. Rolki na dole, czerwone zamknięte. Także nie popuszczą się teraz te łopatki. Jedynie co dalej działa podciąganie, więc w razie czego możemy to jeszcze zacisnąć. Ale nam się mechanizm nie otworzy. Żeby się otworzył, no to znowu rolki do góry i mechanizm popuszczony. I wkładamy choineczkę i zaciskamy. No, tu widzę, że akurat jest gałązka. No nic, muszę popuścić i jeszcze raz. Ok, teraz powinno być dobrze.
Dobra, zamkniemy sobie mechanizm. No i patrzymy, jak choinka stoi. Chyba jest ok. Dzięki. Trzymajcie się.